Dzień dobry Państwu. Nie wiem jak Państwo, ale ja bardzo długo, jeżeli chodzi o kwestię śmieci, to miałam z nimi tyle do czynienia, że je generowałam, tak jak każdy człowiek. I nawet przyznam, że kiedy byłam dzieckiem albo kiedy byłam nastolatką, cieszyłam się z tego bardzo, że istnieje coś takiego jak śmieci, dlatego że dzięki temu można było wyjść z kubłem i te śmieci wyrzucić, a później kubeł odstawić na dole budynku, gdzie się mieszkało, pod domofonem najczęściej, i pójść na spacer ze znajomymi, pobawić się, przejść się ze znajomymi, porozmawiać z nimi, spędzić z nimi czas. To był bardzo fajny czas w moim życiu, kiedy właśnie instytucja śmieci była bardzo korzystna. Pamiętam nawet takie sytuacje, gdzie wracałam na przykład z kubłem na śmieci do domu i właśnie zamiast wchodzić na górę, odstawić kubeł, oddać mamie, zostawiałam go na dole i patrzyłam z satysfakcją, że mój kubeł nie jest jedyny, tylko stały tam już kubły w innych kolorach i tym samym wiedziałam, który kubeł do kogo należy i kto już jest na podwórku, do kogo można dołączyć się, pobawić, porozmawiać i tak dalej. Kiedy mówię pobawić się, porozmawiać, to dlatego, że być może Państwo się domyślają, zahaczyłam już o to wcześniej, ten proceder trwał dosyć długo, ponieważ już jako mała dziewczynka byłam odpowiedzialna w domu za wyrzucanie śmieci. Nie było to zadanie szczególnie ciężkie. No i właśnie umożliwiało mi spędzanie więcej czasu z rówieśnikami. No a później jako nastolatka, wiadomo, już się niespecjalnie może na podwórku bawiłam, ale tym bardziej zależało mi na towarzystwie rówieśników, chociaż czas oczywiście był spędzany wtedy inaczej. I tak właśnie kojarzyły mi się śmieci, mniej więcej do trzydziestego roku życia, bez mała, kiedy to zaczęłam pracować jako tłumaczka. I wówczas zgłosił się do mnie potencjalny klient z Włoch, który startował w przetargu organizowanym przez Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania. Właściwie inaczej. Przetarg zorganizowany był przez Ministerstwo Środowiska, ale partnerem jak gdyby w ramach tego przetargu po wyłonieniu najlepszego oferenta miało być właśnie M P O, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania. To było dla mnie bardzo fajne i bardzo pouczające doświadczenie. Trwało kilka dni, może nawet kilkanaście dni. Przyjechała wtedy z Włoch bardzo duża delegacja z ichniego lokalnego Ministerstwa Środowiska. No i razem z nimi przemierzyłam ładny kawałek Mazowsza i nie tylko Mazowsza, bo pamiętam, że byliśmy też w innych regionach, żeby zwiedzić różnego rodzaju instalacje.
Takie na przykład jak spalarnie różnego typu, ale również wysypiska śmieci. I do dziś wspominam to bardzo, no, z rozrzewnieniem, z uśmiechem, dlatego że pamiętam, że przed wysypiskiem śmieci tak strasznie śmierdziało, że byłam bliska odmówienia udzielania dalej usług tłumaczenia ustnego, bo po prostu myślałam, że nie wytrzymam. No ale nie było wyjścia, poza tym wiadomo, byłam młoda, nie miałam takiej śmiałości jak teraz, no a poza tym chciałam też być dzielna i się wykazać, więc poszłam z nimi na to wysypisko. No i właściwie prawie, że dosłownie stałam na, na górze śmieci, które cuchnęły potwornie, nie dało się wytrzymać, chciało mi się wymiotować, no ale dzielnie tłumaczyłam. W spalarniach było całkiem przyjemnie w tym sensie, że to były właśnie spalarnie bardzo nowoczesne, posiadające specjalne filtry, więc um, odpady tam przetwarzane nie dawały za specjalnie żadnego zapachu, także to była zupełnie inna rozmowa. Dodam jeszcze, że ten przetarg okazał się być ustawką, o czym się też zorientowałam dopiero po jakimś czasie. No i ym, w związku z tym też nie wiedziałam, jak się zachować. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy bym dzisiaj wiedziała, jak się zachować, bo wydaje mi się, że jeżeli się wyczuwa, że coś jest ustawką, czyli nie odbywa się zgodnie z prawem, to powinno się to zgłosić jakimś właściwym organom, pewnie organom ścigania. Nie wiem, czy nawet dzisiaj bym miała na to odwagę, pewnie nie, ale pewnie bym odmówiła tłumaczenia dalej. Ale wtedy byłam za bardzo przestraszona i, i tak się nie stało. W każdym razie zorientowałam się w toku rozmów, że właściwie inni oferenci w ogóle nie są brani pod uwagę i że cała ta wizyta właściwie ma jak gdyby na celu przypieczętowanie tego kontraktu. Nie wiem zresztą, jak się sprawa skończyła, a to dlatego, że w końcu i tak się rozstałam z tym klientem w, w atmosferze skandalu, a wynikało to z tego, że jeden z włoskich delegatów, mówiąc wprost, się do mnie dobierał. Może nie gestami, ale no bardzo mi utrudniał pracę swoimi różnymi uwagami o podtekście seksualnym. W związku z tym ja się w końcu po, po skarżyłam, przepraszam, klientowi i powiedziałam, że więcej z nimi pracować nie będę. Także nie wiem, jak się potoczyły losy tej delegacji włoskiej i całej sprawy. W każdym razie to było moje pierwsze takie zetknięcie się ze śmieciami, <laughs> że tak powiem, w sensie zawodowym.
A prywatnie, tak jak mówię, śmieci były dla mnie jakby czymś takim w ogóle nieistniejącym, nie zauważyłam ich istnienia. No ale przyszedł rok dwa tysiące dziesiąty, przeprowadziłam się do Brukseli i okazało się, że śmieci tutaj trzeba segregować. I to nie byle jak segregować, ponieważ jeżeli się nie segreguje, to można dostać karę pieniężną. Nawet przyznam się, że raz dostałam upomnienie, jeszcze nie dostałam mandatu, ale dostałam upomnienie, że źle posegregowałam śmieci i że jeżeli to się powtórzy, to dostanę karę. Wydaje mi się, że to miało być sto pięćdziesiąt euro. Głowy nie dam, ale sto pięćdziesiąt euro, tak mi coś świta w głowie, że taka kwota widniała na tym upomnieniu. Bardzo się wtedy zresztą tego przestraszyłam. I przyznam szczerze, że segregowanie śmieci do dziś jest dla mnie trochę czarną magią, mimo że to robię jak najbardziej i bardzo jestem z tego dumna, że się pilnuję, ale nie ukrywam, że do tej pory są takie rzeczy, które jak trafiają w moje ręce, to nie wiem, do którego worka je wrzucić. Zawsze się śmieję, że jak ktoś mieszka tutaj w Brukseli, to musi mieć duże mieszkanie, bo inaczej nie zmieszczą się wszystkie kubły, kosze, czy co tam kto ma na śmieci przeznaczone. Bo tak, w Brukseli mamy chyba w sumie pięć rodzajów worków na śmieci. Tak, pięć rodzajów worków na śmieci. Więc tak, po pierwsze mamy worki białe, czyli worki najbardziej ogólne na tak zwane odpady mieszane, czyli trafia tam wszystko to, co nie trafia gdzie indziej. Tutaj, gdzie w tej chwili mieszkam, prawie że w centrum Brukseli, te worki możemy wystawiać dwa razy w tygodniu. Dokładnie w środę rano i w sobotę rano zabierają je służby, no, które są siłą rzeczy odpowiednikiem naszego polskiego M P O. Później po białym worku mamy jeszcze żółty worek, będę szła kolorami według nasycenia. I biały, żółty worek, przepraszam, służy do papieru i kartonu. To jest chyba akurat najprostsza sprawa, chociaż teraz jak sobie o tym myślę, to wcale niekoniecznie taka prosta, bo ym, też trzeba uważać, żeby ten papier i karton, który wrzucamy do żółtego worka, był suchy. To jest bardzo ważne. Następnie mamy worek pomarańczowy. Przyznam się bez bicia, że go nie używam. I worek pomarańczowy służy do odpadów organicznych. Generalnie są to wszelkie odpady kuchenne. Nie wszystko można tam wrzucać jednakowoż, na przykład nie można tam wrzucać skorupek jajek oraz kości. Podobno pomarańczowy worek jest właśnie bardzo ważny dlatego, że jeżeli wrzucimy odpady jedzenia gdzieś indziej, do innego worka, nawet do białego, to dalej te, te śmieci z białego worka nie mogą być już przetwarzane.
Później mamy worek zielony, no i tutaj łatwo się domyślić, to są wszystkie odpady zielone, bo jakieżby inne, czyli de facto wszystko to, co pochodzi z naszego ogrodu, co do zasady, czyli na przykład liście, sucha trawa i tym podobne rzeczy, gałęzie na przykład. No i wreszcie ostatni worek to jest worek niebieski. Worek niebieski, do którego wrzucamy plastiki i metal. No, dosyć problematyczny worek, ponieważ właśnie co jakiś czas zauważyłam, że nawet tutaj w Brukseli zmienia się definicja tego, co można do tego worka wrzucać. Um, Ale generalnie na szczęście definicja się rozszerza, czyli można tam wrzucać coraz więcej opakowań. Pewnie Państwo wiedzą, że na przykład coś takiego jak karton po mleku <laughs> właśnie kartonem nie jest, wbrew nazwie, tylko ponieważ posiada wewnątrz warstwę aluminiową, trafia właśnie do tego niebieskiego worka. No i później jeszcze mamy szereg innych odpadów, takich, z którymi tro, troszkę trudniej się pożegnać, że tak powiem, dlatego że nie są odbierane regularnie albo są tylko z mniejszą częstotliwością. No i tak mamy po pierwsze odpady szklane, a wiadomo, zachęca nas się teraz do bycia ekologicznym i do kupowania żywności, chociażby napojów w opakowaniach szklanych raczej, aniżeli plastikowych. No ale szklane butelki, słoiki i tym podobne musimy wyrzucać sami. Na szczęście tutaj w Brukseli, no może nie na każdym skrzyżowaniu, ale rzadko jest więcej niż dwieście trzysta metrów do takiego parku, że tak powiem, gdzie znajdują się specjalne kontenery, do których należy wyrzucać szkło. I tutaj dodam, że to szkło też jest segregowane, ponieważ mamy osobne kontenery na szkło białe i na szkło kolorowe, chociaż mój chłopak zawsze się śmieje ze mnie, jak wrzucam tak skrupulatnie, bo mówi, że wszystkie te butelki i słoiki i tak się potem mieszają. Nie wiem, czy ma rację, nie będę tam nurkować w tym kontenerze, żeby sprawdzić. No i jeszcze co mamy? Aha, jeszcze mamy śmieci wielkogabarytowe odpady tak zwane. No to jest wielki problem. Ja zawsze się bardzo cieszę, jak widzę, że na przykład jak wystawię coś na ulicę tutaj przed domem, to że to szybko znika, na przykład jakaś szafka albo krzesło. Zazwyczaj to są rzeczy, które się absolutnie nadają jeszcze do użytku, ale nie mam gdzie ich składować, więc je wystawiam. Jednak wiem, że co do zasady tak się nie robi. Natomiast z tego, co mi wiadomo, to tutaj w Brukseli nie ma jakiejś jakby jednej polityki, tylko chyba każda dzielnica sobie jakoś inaczej z tym radzi. W niektórych miejscach są takie specjalne mm, strefy wydzielone, gdzie trzeba te rzeczy wystawiać, a w innych dzielnicach to można je wystawiać po prostu właśnie przed blok, ale na przykład, nie wiem, w pierwszy poniedziałek miesiąca przykładowo, tak? Także tak to, tak to wygląda.
Ciekawa jestem zawsze, na ile inni ludzie skrupulatnie segregują śmieci. Wiem, że śmieci generujemy coraz więcej, tylko zmienia się jak gdyby ich kategoria, ale podam dla przykładu, że na stronie belgijskiego odpowiednika M P O, odpowiedzialnego za Brukselę, napisane jest, że rocznie przetwarzają oni ponad dwadzieścia tysięcy ton plastikowych opakowań różnego typu i stale ta kategoria rośnie, bo tak jak mówiłam wcześniej, do niebieskich worków wolno nam wrzucać coraz więcej typów opakowań. Rocznie ponad osiemdziesiąt tysięcy ton, także jest to bardzo dużo. Dodam jeszcze, że na przykład tam, gdzie w Hiszpanii mieszkam, gdzie mam mieszkanie w Barcelonie, to jest taka trochę szemrana dzielnica i może z tego wynika fakt, że nikt tam śmieci nie segreguje. Tam po prostu na chodniku stoją dwa wielkie kontenery i wszystko się wrzuca do jednego wora. <laughs> Nomen omen, dosłownie w przenośni do jednego wora. No nie jest to dobre z ekologicznego punktu widzenia, ale muszę powiedzieć, że właśnie przez to, przyznam się, jak tam jestem, to czasami właśnie tak czuję pewną nostalgię za starymi, dobrymi czasami, kiedy można było wszystko. Dziękuję za uwagę.